Cześć, tu Michał Chyna z filii numer cztery Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Adama Asnyka w Kaliszu. To są lektury Michała. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o książce Najlepiej w życiu ma Twój kot, listy Wisława Szymborska, Kornel Filipowicz. I jest to korespondencja tej dwójki pisarzy. Na początku tytułem wstępu yy, powiem tylko tyle, że Kornel Filipowicz i Wisława Szymborska w czasie, w którym się poznali, to jedni z najważniejszych pisarzy w Polsce. Wtedy ona poetka, on prozaik. Wiemy, jak potem to się potoczyło. Szymborska dostała Nagrodę Nobla. Filipowicz przez chwilę był zapomniany, dzisiaj na szczęście wraca do łask. Jego książki są wydawane na nowo. Teraz też Justyna Sobolewska opublikowała jego biografię, więc jakby ten pisarz wraca. Można go na nowo czytać. Na podstawie jego twórczości powstało też kilka filmów, więc zawsze można je sobie przypomnieć. Przechodząc już do samej książki, listy zaczynają się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, kończą się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Na dzisiejsze czasy, przekładając relacje Szymborskiej z Filipowiczem, moglibyśmy powiedzieć, że w mediach społecznościowych swój status jako w związku mogliby ozna- oznaczyć w październiku sześćdziesiątego siódmego roku, bo od wtedy trwa ich związek. Związek nietypowy, bo ta relacja trwająca bardzo długo, bo zakończyła się w dziewięćdziesiątym roku śmiercią Filipowicza, ale jakby nietypowy z tego względu, że nigdy nie wzięli ze sobą ślubu i nigdy ze sobą nie zamieszkali. Czy Szymborska i Filipowicz, jak podają w jednym z listów pisarz, mają do siebie w linii prostej dwieście kilkadziesiąt metrów, to w takiej odległości od siebie mieszkają i nigdy nie, nie zamieszkali razem w jednym mieszkaniu, mimo że byli parą przez dwadzieścia trzy lata. Tak jak powiedziałem, listy zaczynają się w sześćdziesiątym szóstym roku. Jest to chyba, tutaj w książce mamy dwa takie listy, potem jest rok sześćdziesiąty siódmy i sześćdziesiąty ósmy, czyli ten ze wszystkich tych tutaj listów opublikowanych, ten rok sześćdziesiąty ósmy jest najbardziej intensywny pod względem korespondencji. Wynika to z tego, że Szymborska wtedy na pół roku trafiła do sanatorium dla gruźlików w Zakopanem i tam przez początkowy czas tego pobytu w ogóle nie mogła wychodzić, a potem, jak wszyscy kuracjusze, miała dwie i pół godziny tygodniowo na wyjście stamtąd, więc tych spotkań jakby nie było zbyt wiele i stąd Ten rozkwit pisarstwa między Filipowiczem a Szymborską. W tamtym czasie piszą do siebie właściwie codziennie. Listy bardzo często mijały się pewnie w pociągach pocztowych z Krakowa do Zakopanego i odwrotnie, bo bardzo często i Filipowicz, i Szymborska datują swoje listy na ten sam dzień. Często na list partnera odpisują po trzech dniach, bo dopiero wtedy jakby ten list do nich dociera, ale w międzyczasie, zanim te listy dotrą, no to piszą kolejne trzy, cztery listy. Czasami bywa tak, że faktycznie, że nawet y, piszą dwa razy dziennie, y, bo jakaś kartka pocztowa, list i tak y, ta relacja tutaj nam się rozrasta. Y, Potem następuje taki okres stabilizacji do roku osiemdziesiątego pierwszego, potem lata osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy to niestety są lata, kiedy, z których nie zachowały się żadne listy i z roku osiemdziesiątego piątego mamy kilka listów, z osiemdziesiątego czwartego również kilka i potem od osiemdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego, czyli do śmierci Filipowicza, nie mamy żadnych listów w tym zbiorze. Być może się nie zachowały, być może wynika to z tego, że mm, postęp technologiczny był na tyle duży, że już każdy miał telefon w mieszkaniu i po prostu łatwiej było do siebie dzwonić. Być może też to, że Filipowicz był coraz starszy, bo był dziesięć lat starszy od Szymborskiej, urodzony w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Być może też przestał już y, tak często podróżować, stąd, był, stąd tych listów nie ma. A pewnie najprostsze wytłumaczenie jest takie, że po prostu z tamtego czasu się nie zachowały. W ogóle czytając tę korespondencję ma się wrażenie, że więcej listów zostało zachowanych przez Szymborską od Filipowicza niż odwrotnie. I też chyba wynika to z tego, że bardzo często listy Szymborskiej do Filipowicza docierały na różnych biwakach, obozach wędkarskich, bo wędkarstwo to chyba jedna z głównych pasji Filipowicza. Tutaj naprawdę bardzo często te listy on do, dostaje gdzieś, gdzie jest akurat na rybach albo z tych ryb pisze. I te listy pewnie gdzieś tam trzymane w, od razu w namiocie. Często Filipowicz pisze, że gdzieś tam a to zalało namiot, a to gdzieś jakaś woda podeszła, więc pewnie jakaś część, mm, pe-, więc pewnie jakaś część tego, co Szymborska do niego napisała, po prostu nie przetrwała próby czasu i, i tego nie mamy, a Szymborska gdzieś jednak większość tych listów zachowała, stąd takie wrażenie, że Filipowicz pisał więcej niż, niż Szymborska, ale być może właśnie, bo z odpowiedzi jakby na te listy wynika jasno, że pisali do siebie tak samo często, tylko po prostu Filipowicz gdzieś te listy od Szymborskiej zawieruszył.
Jeśli chodzi o charakter tej korespondencji, no to widać, że to uczucie między Szymborską a Filipowiczem jest bardzo poważne, bardzo dojrzałe. Te listy są naprawdę pełne czułości, intymności i widać, że takiej pięknej wzajemnej relacji, ale jednocześnie czytając te listy ma się takie wrażenie, że i Filipowicz, i Szymborska nie mówią za dużo, nie mówią tego wszystkiego, nie mówią czasami wprost swoich wszystkich uczuć, z racji tego, że jakby oboje mają świadomość, że te listy kiedyś mogą zostać opublikowane. Takie ma się wrażenie, że to, co jest w tych listach, to jest piękne świadectwo ich relacji, ale jednocześnie z takim zastrzeżeniem, że te listy kiedyś mogą trafić do publikacji. I pojawia się też, pojawiają się też inne uczucia, jakieś takie elementy zazdrości, zgłaszane przeważnie przez Szymborską w stosunku do Filipowicza, ale nigdy nie robi tego ona jakby jako ona, jako Wisława Szymborska, tylko w tej korespondencji pojawiają się takie postaci, takie alter ego i Filipowicza, i Szymborskiej. Szymborska tworzy hrabinę Heloizę Lanckorońską, a Filipowicz Eustachego Pobóg Tulczyńskiego. I kiedy mają sobie takie właśnie do przekazania uczucia negatywne, byśmy powiedzieli, jakieś formę zazdrości, kiedy długo się nie widzą, to piszą właśnie jako Lanckorońska albo jako Pobóg Tulczyński i w tych listach piszą to, co ich niepokoi. Obok tego oczywiście w tych listach mamy świadectwo pracy, tego, co robią aktualnie, co piszą, jak pracują. I Filipowicz, i Szymborska często sobie gdzieś tam przekazują, że ja to pracuję nad wierszami, ja to piszę opowiadania. Jest to też relacja życia towarzyskiego i jednej, i, i, i Szymborskiej, i Filipowicza, bo Filipowicz, kiedy jest sam w Krakowie, kiedy Szymborska wyjeżdża, no to co chwilę się tam z kimś spotyka, to przyjeżdża Różewicz, właściwie cały czas spotykają się z Ewą Lipską, która jest taką, jest takim jednym z najważniejszych świadków tej, tej, tej relacji, która pojawia się też w posłowiu do tej książki i tam parę zdań swoich wypowiada. Spotykają się też z różnymi innymi osobami, bo jest i Karol Dedecius, jest Stanisław Różewicz, bo Filipowicz pracuje nad filmami z nim, jest Adam Włodek, są synowie Filipowicza z dwóch poprzednich małżeństw. Tak więc no tutaj tej, tych spotkań jest dużo, to jest też siostra Szymborskiej, więc te listy też to pokazują. I w tych listach też mamy obraz tego, co się dzieje dookoła nich, czyli nie tylko to uczucie Szymborskiej do Filipowicza, ale też zapis tego, co się dzieje dookoła. Oczywiście jest to zapis mocno poddany autocenzurze, no takie czasy były, a nie inne, więc gdzieś tam pewnie też obawiali się tego, że te listy mogą być w końcu cenzurowane.
I nie piszą za dużo wprost o tej polityce, ale z listów dowiadujemy się choćby o szalejących cenach i drożyźnie, jaka ma miejsce w tym czasie. Tutaj szczególne starania Filipowicza, jak Państwo będziecie czytać tę książkę, to zobaczycie, jak bardzo doskwierał mu brak takich podstawowych produktów i jak starał się je sobie załatwić, zorganizować, jak to się wtedy ładnie mówiło. I te, te starania są też naprawdę bardzo fajnie i ciekawie opowiedziane przez Filipowicza w listach do Szymborskiej. Najlepiej w życiu ma twój kot, bo jest ciągle przy tobie. Tak Szymborska napisała w jednym z listów do Filipowicza, stąd ten tytuł. Jest to książka na pewno warta tego, aby ją przeczytać. Jest to piękny zapis pięknego uczucia między najwybitniejszą polską poetką i jednym z najwybitniejszych pisarzy krótkiej formy. Jest to też pierwszy zbiór listów Szymborskiej, bo później po wydaniu tych listów do Filipowicza zostały wydane trzy kolejne do Herberta, do Kulmowej i do Stanisława Barańczaka. Poza tymi do Joanny Kulmowej wszystkie znajdziecie w naszych bibliotekach, a te, o których dzisiaj mówiłem, znajdziecie w Bibliotece Głównej i w filii numer dziewięć. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam do następnego odcinka i do naszych bibliotek. Dziękuję, do zobaczenia. Cześć.